Wybrańcom Melpomeny. Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny. Zejście, tak jak wejście, trzeba mieć. Posiąść wiedzę. W niej teatru siła, wyrozumieć tę magiczną moc, bystrym nurtem przez deski przepływać, być jak ogień lub poślubna noc. Ona kocha, przytula, pocieszy, płacze, kiedy masz romans z chałturą, lecz wybacza. Rozumie kochanków tych od malin, poziomek i wiśni, gdyś daleko ona ci się przyśni, snem przypomni, jak jej jesteś drogi, jak tańczyłaś, jak dźwięczał wasz głos. Było cudnie, bo czar się zaczyna, gdy nie wiemy, dokąd iść, co począć. Spływa z wyżyn Deus ex machina, najważniejszy cud w każdym teatrze, znak, że zagra, odrodzi się, zacznie. Przyjaciółki moje, przyjaciele, wy, co znacie kulis tajemnice, którzy dalej i mocniej widzicie niźli mędrcy przez szkiełko i oko. Czoła chylę przed wami głęboko, rzucam kwiaty, krzyczę poprzez brawa, być na scenie to poważna sprawa. I na koniec proszę, byście w ciszy nie spływali w głębokie kulisy, gdzie panuje zapomnienia mrok. Stąd nie ujrzysz widowni ni sceny, tu wartości się gubią i ceny, rekwizyty, fartuchy, dźwig, lina. A na koniec Deus ex machina. Tak niech będzie, w wieczności niech trwa teatr, brawa, kwiaty i ta łza teatralna, diamentowe szczęście. Gwiazdy moje, trzeba nam coś więcej?